Tościk, mam stary pomysł, jakby można było stąd wyjść, bo widzowie mi napisali, stary, i ogólnie biorę, stary, tego delikwenta, co widzisz w łapie, co miałem tutaj w skrzynce i stary, zaczynam nim demolować tą celę i dzięki temu stąd wywalam jak po prostu ptak, jak ptak.
Co tam? Dawaj, no. A ja też mam. Ale dobra, ale czekaj, cicho, cicho, schowaj to, schowaj to, schowaj.
Kurde, ten policjant łazi cały czas. Co?
No właśnie, no dlatego mówię.
Co, stary?
Właśnie, czy to jest dobry pomysł, żeby tak od razu? Czy nie lepiej zgrywać pozory, wiesz, że jeszcze nie teraz, albo przynajmniej...
Jakie pozory? Ty chcesz siedzieć w pacy, ja tu głodnieję, stary, ja mam 3 HP, ja nie mogę nic jeść.
Czekaj.
Panie psie, mogę i chleb, proszę. Proszę, panie policjancie. <laughs> No on mnie zlewa, stary, no.
Aha.
No nie wiem, stary, no.
Okej.
Nie.
Dobra, słuchaj stary, czekaj,
Mam ostatni chleb, stary.
musimy to obgadać.
Co ty robisz? Co ty robisz, stary? On to zobaczy! Ty jesteś...
Siema.
Idzie! Debilu! No jesteś głupi! No kurde!
Ej, ała, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić.
Ja nie mogę, stary, no coś ty teraz odwalił w ogóle!
Co?
No nie bij mnie! Nie bij mnie!
Panie policjancie, proszę mnie aresztować mnie, proszę.
Panie policjancie, proszę mnie nie zabijać, no. Kurde, ty.
Proszę schować tą pałę, bo to jest nie ten.
Ej, zagadaj go, zagadaj go, zagadaj go, zagadaj go.
Czekaj, czekaj.
Kurde! Nie, no nie zagadałeś go!
Ale to jest cios poniżej pasa akurat. To jest cios poniżej pasa, żeby tak traktować mojego kolegę z celi obok.
Jakie to... O kurde. Nic takiego, to nie było nic, to nie było nic, to nie...
Co?
No jak oddawaj? No nie oddam tego, no to jest moje. Ja nie mogę, kurde, ale... A w to! To twoja wina jest!
Ale to spokojnie, spokojnie.
Sumi!
A czemu? Ej, on otworzył mi celę, otworzył mi celę.
Ała! Mnie spowalnia, stary, spowalnia mnie!
On...
Spowalnia mnie! Co jest w ogóle?
Panie policjancie.
Dobra, panie policjancie, czy ja mogę zamienić słówko z kolegą tak dosłownie na sekundkę? Proszę.
A moglibyśmy być w jednej celi?
No jak nie? Ja nie mogę, tost, mieliśmy wytrych! Mogliśmy nim wyjść! Czemu wlazłeś?
No i przepraszam. Panie policjancie, chciałbym ogłosić, że dzięki mnie jesteśmy już totalnie uwięzieni.
Czemu wlazł? Ja nie mogę.
Może pan tutaj nas już nie pilnować.
Nie no, ale jak zakaz rozmów? Co ja mam jak pies tutaj siedzieć? Zmieniamy cele, co?
Właśnie, co? Że co? Jakie zmieniamy cele?
Nie, ja chcę być koło tosta, no.
Ja nie będę żadnych celi zmieniał,
Więzień szczypson wychodzi, o, na dywanik!
Nie, nie, nie.
Na dywanik.
Czekaj, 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 czekaj. Ja mam proste cele w życiu, ja chcę przeżyć. Nie będę zmieniał celi.
O. No ale to czemu ty będziesz w innej celi, a nie? No to niech mnie pan też wypuści, no kurde, no bez sensu to jest.
Ja chcę zostać w tej celi. Ta cela... Jak przeszukam cię? Ja mam tylko dwa chleby, ja mam tylko dwa chleby.
<laughs> Przeszukanie!
Ja mam tylko dwa chleby.
Ej, ej, ale, ej, nie dawaj.
No nie!
Stary, no...
Zabrał mi to! Zabrał mi!
Ostatnia opcja ucieczki, ja nie mogę, no co to, no ta niech...
Ale ja, panie policjancie, chciałbym ogłosić, że ja wykorzystywałem to narzędzie, prawda?
Ej, no ale panie policjancie, no.
Które dla pana jest...
Jak nie mamy jedzenia przez tydzień, stary?
Ale jakie... Ale ja sobie dubałem w tym w nosie.
Na spacerniach, fajnie, na spacer. Gdzie jest w ogóle jakiś spacerniak? Ja nie wiem, nigdy ty...
Właśnie.
O, a tu są inni więźniowie? Panie, panie, za co pan siedzi? Ja za niewinność, zamknęli mnie, za niewinność, panie!
Ja ogłaszam, ten pan prawdopodobnie już nie żyje.
Panie! Aha, <laughs> właśnie, panie. Zbiórka w szeregu, jak to wygląda szereg? Bo tak, nie? Tak jest szereg? O, jest szereg. Jest szereg? Odlicz. 4!
8.
Ej, dobrze to odliczyliśmy, nie? Ale musimy... No jak debile, no! No dobrze, ale ogeraliśmy, ale...
Ale masywna bani. Nie umiał policzyć, nie umiał policzyć.
<laughs> Tu są kamery. Halo! Niech mnie ktoś wypuści! No kurde, no nie atakuj mnie, no.
Ała, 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 ała.
Dobra, gdzie tu się wychodzi? Tu? Ej, to jest palionowy. Wypuść nas. O.
O.
Jest, great, great again.
Gdzie mamy iść?
Jak tu się... Panie policjancie, no ale pan by nas odpuścił na krok, co? Co my tak mamy, kurde, no pan nam nie ufa, no przecież my nic złego nie zrobiliśmy, no ja nie mogę. O. Dawaj tędy, co ty robisz? Aha. Myślisz, <laughs> ja nie wiem, gdzie jest szczypson, proszę pana. Proszę pana...
Zapraszam na spacerniak.
O!
Znalazł mnie, znalazł mnie, jest problem.
Ty się nie odzywaj, bo jesteś po stronie tego, co nas tu zamknął.
Aha, aha, aha.
I taka jest... O! A tu jest mój kolega...
I ty jesteś policjantem.
O, Alex.
A.
Mój kolega raper. Ej, czekajcie. Zamknął nas tu, no kurde! Ej, no masz wtyki, wypuść nas, no!
Zostań. Dziękuję, panie policjancie.
No jak dziękuję, no przecież on...
Dobrze, zero
Bo ten ziomuś mi powiedział,
Ale beka,
słowa.
ten ziomuś...
nie? Ale jaja, co?
Słuchaj.
Że
Witam.
W szeregu.
kolegów zamknąć w pace. Jeszcze ty.
Bo...
Ustawcie się na kupie.
Witam więźniów.
Ustawcie
Twój ziomuś
Chcecie coś
się na
raper powiedział mi, że ma plecak pełen cashu.
przemycić czy coś?
Co?
<laughs> Jakie
Trzeba coś przemycić, co mogę pomóc.
Co przemycić? Ty, synek, wypuść mnie.
Ale wy jesteście policjantami, nie, ja z pałami nie gadam.
Ja policjant, problem jakiś?
Dobra, ja chcę zagrać w koszykówkę. Macie piłkę? Magnata. Ła!
To stać to możesz zaraz pałą policyjną.
No to...
Dobra, dobra,
<laughs>
Zostań, zostań tu.
dobra, kiwa mi się w głowie! LOL!
Zostań tutaj na kupę.
No, a
Będę jadł.
O.
ja mam jeszcze taką mocniejszą pałę.
Na kupę. Dobrze, zagramy w
Dobra, dobra.
I może być większy ból.
Simon Mówi.
Dobra.
Zagramy w Simon Mówi.
No to co?
Skakać.
Skakać.
No i jesteś zabity.
Głop.
<laughs> Nigdy w to nie grał chyba.
Ale ja nie gram, to oni grają.
Nigdy w to nie grał.
Co mówi skakać?
Jeszcze raz, nie słyszałem, co on powiedział w ogóle.
Simon mówi skakać, no dobrze zrobiłem.
Aha, no to ja...
O, pan policjant.
Panie policjancie, oni się słuchają spokojnie, może pan iść spać.
Pan policjant, w porządku pilnuje.
My se poradzimy z nimi.
Na
Super.
No.
pasach, nas prześladuje. Dobra, możemy wrócić do celi, bo ja nie lubię z nimi grać.
Jest nowe rozdanie kart.
Powrót, powrót.
<laughs>
Jak on to
Powrót.
Więźniu.
zrobił i kiedy w ogóle? Ja nie wiem, ja się nie nadaję do bycia w więzieniu.
Aha, dobra, on ma jakiś klucz przy sobie, dobra, to jest sprawiedliwe.
Więźniu.
Dobra.
Widzisz ten paralizator?
Ustawić się na kupie, no nie dokończyliśmy zabawy.
Zostaw mnie w spokoju, synek. Twój tata mnie nienawidzi.
Uważaj, bo jak mnie wkurzysz, to pa! Ha!
Ała, co to było?
Ała, no kurde! No ja nie mam, to jest nieca... Ej, no ja napiszę zaraz do prokuratury.
Ale go pogrzmociło.
Dobra.
Proszę, proszę, w Simon Mówi gramy.
Stoję. I co?
I teraz tak, Simon mówi kucnąć.
Kucam.
Simon mówi uderz kolegę.
Ała, ale to nie jesteśmy kolegami.
Ej, nie ty, ty nie grasz.
No, ja nie gram, no.
<laughs> Jesteśmy kolegami.
Policjant.
Ej, dobra. A teraz Simon mówi, weź w końcu otrzeźwij, dołącz na naszą stronę i nas wypuść.
O.
Simon mówi kop się pod siebie.
No ja nie mogę, ale... No tyle może być?
No nie pomagaj im, Adi!
No tyle może być?
Ja go chciałem tam zakopać, ty.
Tyle może być?
Dobrze, stop, stop, stop.
Tyle może być, czy nie?
Proszę wrócić, proszę wrócić.
No to teraz poproszę tego. Simon mówi, daj przepustkę w wyjście.
Przepustka, wyjście.
Jest.
Chciałem przypomnieć, że to Simon powiedział.
O nie! Nie, nie, nie!
Nie, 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 tak łatwo nie ma.
Simon mówi, daj pożywienie. No nie uciekaj, no panie, no Paweł, no znamy się nie od dzisiaj.
Mogę wam dać, mogę wam dać, no.
Czemu jesteś po stronie w ogóle taty hejtera? Co ty odwalasz, ty?
Tost!
To jest nienormalne dla mnie, jest nienormalna sytuacja.
Słucham? Ale do czemu mi takie rzeczy dajecie? No dobra, w sumie
<laughs> Ja
O!
jestem.
dostałem chleb jak księciunio. Dobra.
Aha, no to fajnie.
Patrzcie to, gram w koszach kijem. Kurde, nie trafiłem. Ej, dawajcie, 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 kto trafi? Dostałem kija? Nie.
Kto trafi kijem, kto trafi kijem?
Trafię.
Co ty mi...
Dobra.
Co?
Dobra.
O.
Pod ścianę!
Ej!
Pod
Aha,
Pod ścianę.
ścianę.
okej.
Dobra, dobra, dobra. Ej, a ja mam tylko pytanie.
Tak.
To było specjalnie?
Chcesz skoczyć i skończyć jak okno?
Nie chcę skończyć jak okno.
A może się przestać jąkać?
Ej, policjant idzie, policjant.
Co ty powiedziałeś?
A jak strzelisz, to będziesz żałował?
Zaraz wyjmę bazukę.
Nie.
A, zaraz, no żebyś, no właśnie.
Ej, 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 ej!
Dobrze, dobrze, patrz, co mam. Poszlachtować cię tym?
Ej, piłem! Dobra, daj nam, przyda
Daj to! Daj to!
Może
się.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
go...
<laughs> Ty,
Ty, a może ich
Dobrze.
daj to!
spałujemy dla beki?
Daj taką piłę, co?
Dobrze, nie, robicie dwa kółka wokół tego boiska, a my idziemy na kawę.
<laughs>
Tak.
No ale ja nie mam jedzenia, no jak ja to mam zrobić?
Musimy się napić kawki.
No biegaj, biegaj.
Idziemy na burgera i kawkę.
Biegaj, biegaj, jak ja nie mam nawet za co posilić organów. No nie, no nie, to sik, ej, to słuchaj,
Nie skręcaj, nie skręcaj, nie skręcaj, nie skręcaj.
Biegaj, biegaj.
cicho, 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 to...
Tutaj! Zabiję was.
No dobra, no wracam, dobra.
<laughs>
Dobra, wracam, wracam, dobra, wracam, no. Dobra, nie stresuj się tak.
Ty, ty, ty! Hono tu!
Co miało być dookoła boiska?
Kanapka.
Nie, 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 jego trzeba teraz spałować, nie zasłużył. Patrz, co on robi.
Nie da się go trafić, to jest, on ma dziury w chlebie.
Ja go już łapię na paralizator, hehe.
<laughs> Escape!
Ej!
Hehe.
Dobra, Dave, dobrze,
Escape!
Ty, ty!
dobrze, Dave, dobrze, Dave, dobrze, Dave, dobrze, Dave,
Ej!
Wierzbiaku!
dobrze, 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 jest!
Już! Dobra.
A nie!
Escape!
Dobra.
Skoczył przez ten płot!
Nie, dobra, dobra, poddaję się,
Pożałuję,
Zejdź!
poddaję się, poddaję się, zejdę!
Bo cię zabiję.
Oddawaj się! Już do góry.
Zejdę, zejdę, zejdę!
Stracisz całe jedzenie.
Zejdę, zejdę.
Dobra, masz zejść 3 sekundy. 3,
Nie, proszę, nie, nie dam rady.
2, 1.
Siri na tym zegarku się odzywa, cicho bądź.
Na szczęście.
Dobra, sorry, przepraszam.
Gdzie jest kanapka? Adi, gdzie jest kanapka?
Dobra, powiem... No kurde, dostałem
No czemu mnie?
Ja.
paralizatorem znowu. Nie, dobra.
Dostał, teraz dostaję.
Wracam do celi.
Kanapka. Pan kanapka, o.
Wracam do celi.
No
Ja się już
Tak, zaprowadzamy
jeszcze
przestaję bawić w
was.
forsa.
spacerniak.
Ała,
Tutaj, pało.
Dobra.
ała, nie, proszę mnie nie bić,
Już.
Kanapka!
proszę mnie nie bić,
Wypadł.
Ej, panie policjancie!
umieram, mam pół serduszka.
Dobrze.
Panie policjancie, chcę tylko powiedzieć jedno.
Ej.
Dzięki.
Ej, bo wykruszył się jeden więzień.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
O co panu chodzi?
Jeden więzień się wykruszył.
Gdzie jest kanapka?
Ja to doceniam.
Gdzie
Idziemy,
On śpi.
jest kanapka? Dobrze, idziemy.
wracamy do celi.
Wychodzić do celi.
Wypadł.
Otworzyć
Wypadł,
Dzięki wielkie.
nam!
wypadł.
No. <laughs>
A!
Ten.
Ej, a w ogóle jak to jest przemyślane, że ta cela można sobie samemu to otworzyć. Dobra, nie wnikam w to. Zapomniałem, załóżmy, że tego nie widziałem.
Do środka.
Dobra, wracaj do środka, bo was spałujemy znowu.
Dobra. Dobra, zamykać, widzimy się potem.
No.
Do środka, do środka, do środka, do
No nie musicie nas aż...
Pałował.
celi, do celi!
No nie musicie nas aż tak odprowadzać, no bez kurde
Do celi.
Właśnie, trafimy, trafimy.
kitu.
Do celi.
Dobra, ja byłem chyba tutaj. Dobra.
Już.
No kurde no!
Aha, aha.
Ty nie...
Aha, aha.
No.
Nie dwa.
No i tak to
No i
Aha.
ma być.
klasa, dobra.
Dobra.
Uwaga, mamy tutaj kraty, cyk, cyk, mamy kuloodporne szyby.
No, dobra. Dobra, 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 no.
Aha.
Nara, nara.
Wszystko ready.
Elo.
Do widzenia.
Ej, tost, wziąłeś to?
Wziąłem, stary, wypadło im to.
Stary, nie, to mi wypadło, stary, Paweł mi to dał.
Jak tobie wypadło? Czy ci to zabrał już?
Paweł mi to dał, stary, on mi to dał.
Nie mogę trafić <laughs> przez tą dziurę.
Zniszcz dziurę i mi to daj.
Czekaj, czekaj, cicho.
Gdzie? Policjant.
Panie policjancie, ja chciałem zgłosić tutaj defekt mojej celi.
Stary. Głupi jesteś!
Mam szybę. Mam szybę!
Aha, szyb.
Mam szybę zamiast kraty. Gorszy przepływ powietrza.
O. A to prawda?
Dużo.
Ja żądam klimatyzacji.
O, dokładnie.
I może jeszcze jakiegoś ocieplacza powietrza.
I kostki lodu do drinka.
I drinka. <laughs> I może...
Nie ma opcji? Jak to nie?
No i dobra, idź pan. Dobra, stary, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, czekaj.
O, jest. Stary, Paweł mi to dał.
Trafiłem.
On mi to dał, stary, chyba.
Kto ci dał?
No palion, stary, nie wiem dlaczego.
Przecież oni nas torturowali, jak on ci to dał?
No nie wiem, stary, ej, dobra, nie, widzowie, napiszcie mi, co tu się odwaliło, bo ja po prostu tego nie pojmuję w ogóle. No totalnie w mojej bani.